Cześć, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku w Stumble Guys. A dzisiaj, jak pod samym tytule pewno filmu wiecie już, co będziemy robić. Dokładnie będziemy wydawać klejnoty i żetony w Stumble Guys, ale głównie klejnoty. Zobaczcie, ile tego mam. To mnie kosztowało 58 zł. Ale już jest. I kupimy sobie koło orbitowe i, moi drodzy, z niego w końcu dostanę skórkę moją wymarzoną, czyli orbit. No i oczywiście zakręcimy sobie też tym kołem. Ja znam taką sztuczkę, że tu 10 razy, tu 10 razy. I teraz sobie zakręcę tym kołem, mój drodzy, tak gdzieś z 8 razy, mój drodzy. Kręcimy kołem epickim 8 razy. Dobra, wypadł nam pierwszy duplikat, więc jest na razie spoczko, mój drodzy. Ile tutaj kręceń mamy? Prawie by była legenda. Dobra, epicki duplikat. Ja chcę, mój drodzy, specjala tu zdobyć w tym kole. Jak mi się uda, będzie nice. Duplikat kolejny. Nie no, jak będę dostawał same duplikaty, to ja się zaraz wkurzę. Kolejny duplikat? Serio? To jest takie po prostu masakryczne. Kolejny duplikat. Ej, jak ja tu zdobędę same duplikaty w tym kole, to po prostu, no i ten sam duplikat. To po prostu się tak wkurzę, że masakra, nie? O, nowa postać, Scratchy. Dobra. Dajcie mi jakąś nową postać. No nie, no co? Co? No same O, patrzcie, ile jeszcze razy mogę tym zakręcić. Czekajcie. Zakręćmy sobie 105 żetonów, wydajmy i 4 razy zakręćmy, czy tam ileś, nie wiem ile. A nie, myślałem, że to nowa postać, lecz duplikat. O, patrzcie. Leonidas mi wypadł legendarny, super nowa skórka legendarna. No nie. O, Red Fox. Patrzcie, dwie nowe postacie. Dobra, jeszcze raz sobie zakręćmy tym kółkiem, bo możemy jeszcze raz. No kurde, prawie by był specjal. Dobra, epicki duplikat. Dobra, mój drodzy, zakręćmy sobie teraz. Patrzcie, ile mam klejnotów. Zakręćmy sobie kołem orbitowym aż 5 razy. No i zobaczymy. Nie, 4 razy. Nie wiem, ile razy zakręciłem. I zobaczymy, mój drodzy, co dostaniemy. Oczywiście rzadki duplikacik. To najsik. Rzadki duplikacik, najsik. Kolejny rzadki duplikacik. No nie chcę duplikatów, błagam, dajcie mi orbita. Patrzcie! Nowa postać, Captain No Heart. Dziękuję bardzo za nową postać. Rzadki duplikat. Ej, ciekawe, czy mi w ogóle wyleci ten w ogóle orbit.
Dobra, trzy razy sobie zakręćmy tym kółeczkiem. Zobaczymy, co mi wypadnie, moi drodzy. Epicki duplikat. O kurde, ja muszę mieć tego orbita, proszę. Prawie by był Super Guy. Tego Super Guy'a to ja nie mam. Jeszcze. O, no, co? Co to było? Dobra. Ej, bo ja same duplikaty zdobywam i teraz no, raz kołem epickim mogę zakręcić. W sumie. No i dostałem duplikata. Ale mój drodzy, ja naprawdę bym chciał zdobyć tego orbita. Patrzcie, ile już klejnotów na to zużyłem. Dobra, kręcimy teraz dziesięciokrotnie tym kołem orbitowym. Przepraszam, widzowie, ale muszę. Co jest? Orbit! Orbit! Za pierwszym podejściem orbit! Że co? Czy wy to widzieliście, że za pierwszym razem orbita trafiłem? No, nie gadaj, że prawie by był orbit. Nie gadaj, że byłby duplikat orbita. Cyborg! Oh my god, ile nowych postaci. Teraz tak mi jest po prostu wesoło, moi drodzy. A ja bym chciał dostać duplikat orbita. Jak ja bym chciał dostać jego duplikat. Albo tego robota czerwonego, bo go też nie mam. Ale mój drodzy, to jest tak epickie po prostu. Masakra, dobra, rzadki duplikat. O kurde, nie no. To jest naprawdę już przepotężne, mój drodzy, przemocarne. Rzadki duplikat. To jest takie po prostu superowe. Masakra. Prawie by był ten robocik czerwony epicki. Ja go nie mam chyba. Nie wiem czego. Nie, chyba go nie mam. Nie powinienem go przynajmniej mieć. Duplikaty specjalnych skinów no widzicie. Ale za pierwszym razem. Czekajcie, teraz mogę sobie założyć tego orbita w sumie i zakręcić nowoczesnym kołem. Czekajcie. Tym drugim. Uuu, orbit! Patrzcie, moi drodzy, jaki epicki. Mamy też ogólnie właśnie tego cyborga. O kurde. O, jaki przepotężny. Dobra, tego orbitka zakładamy. Patrzcie, jak mu się fajnie oczy świecą. I nie, zaraz tego skina przetestuję. Teraz otwórzmy sobie koło T. Zakręcimy sobie nim. Myślę, że trzy razy będzie spoko nim kręcić. Same legendarne lub specjalne skiny. No prawie byłby Smoke. Dobra, duplikat legendarny Polarbera. <gasps> Patrzcie! Inside Out! O lol, dobra. No nie, prawie byłby Smoke. Dobra, Crimson Skull jakiś, dobra. Ale ja nie wierzę, że Smoke'a nie dostałem, ty. Dobra, dwa razy kręcimy jeszcze, możemy kręcić tym kółeczkiem. O! Chibi Guy mi się trafił legendarny, super, super.
O, znowu, o. Duplikat Inside Outa. Dobra, ale teraz możemy, mój drodzy, sobie kołem tutaj zakręcić 5 razy, a nie, nie, 4 razy, sorry. Pomyliłem się, 4 razy kółeczkiem możemy zakręcić epickim lub lepszym. O kurde, ale ja już tak jestem pod wrażeniem. Chomper! Epicki jakiś, Chomper. Duplikat. Duplikat. Ja chcę jakiegoś duplikata tego, wiecie, tego specjalnego duplikata chcę. Chciałbym przynajmniej. Kolejny duplikat. Ile ja tych duplikatów już zaczynam dostawać? Nie no, bez sensu, bez jaj. Dobra, ten, kolejne koło. Dobra, no i co? Kurde, jakiś epicki duplikat kolejny. Dobra, konwertujemy. I mój drodzy, musimy przetestować tego orbita. Bo ten orbit jest taki po prostu, taki epicki po prostu orbit. Że ten. Dobra, musimy przetestować teraz orbita. Czekajcie, spróbujemy kogoś tutaj zaprosić do grupki naszej na... Tutaj na Block Dashu. Czekajcie, bo chciałem 3 osoby zrobić. Nie 4. Dobra, 3 osoby już są tutaj pięknie ustawione. Tylko oby teraz ktoś dołączył na Block Dash. Dobra, chyba nikt, mój drodzy, nie dołączy, ale jestem pod wrażeniem, że udało mi się tego zdobyć skórkę, o którą zawsze marzyłem. Tego Red Demona co prawda nie mam, mój drodzy, jeszcze. O, on też jest fajny. Super guy. <clears throat> No. Te różne inne skiny. Ale tak, mój drodzy, tak. W ogóle na razie nie ma żadnej aktualizacji. Prawdopodobnie jutro, bo kiedy to nagrywam, to jest godzina 21:14. Jest to 9 maj. Ja niedługo mam urodzinki, słuchajcie. Lecz zagrajmy sobie w taką normalną gierkę, bo nie ma na razie żadnych wydarzeń, ale to kompletnie żadnych, więc jest mega lipa. Ale no tak. Ale jutro mają jakieś wydarzenia być dostępne. Prawdopodobnie z tej nowej mapy Abduction Avenue, co grałem na becie. Też. Dobra, jaka teraz mapka się trafi? Jaka mapeczka, bo muszę tego orbita jak najszybciej przetestować.
Tak dużo skinów mi się udało zdobyć dzisiaj. Moi drodzy, to jest najlepszy odcinek ze Stumble Guys. Musicie koniecznie go oglądać. Aha, jakiś błąd wyskoczył. Super. Sprawdziłem wszystko, mój drodzy, i okazało się, że mam internet. Tylko o co z tym chodzi? Ej, w ogóle w tym skinie, w tym orbicie widać właśnie takie odbicie galaktyki, odbicie całego kosmosu. To jest naprawdę takie, no, takie super. O dobra, już mi wszystko działa. Mapka Pivot Pass jako pierwsza się uruchomiła. I grajmy teraz moim nowym skinkiem. Patrzcie, ktoś też ma orbita. Czemu taka kamera daleko? Nie mam zielonego pojęcia, ale grajmy tym skinkiem, bo on jest naprawdę. Co jest? Ale mocno przenika ten skinek. Ale mocno przenika. Ej, ping mi się zacina, ping mi się zacina tym skinem. Co jest? O, już nie mam takiego dużego pingu. O kurde. I znowu mam. No co tobie? Nie, no. Jak ja teraz to przegram tym skinkiem, to będzie masakra, moi drodzy. Będzie po prostu masakra. Ej, co się dzieje? Grę mi zlagowało. Grę mi całą zlagowało tym skinem. Co to jest? Co to jest? No co się tu dzieje? No nie, no i błąd. Dobra, moi drodzy, będziemy chyba się z wami żegnać. Jeśli wam się podobał odcinek, to zostawcie tutaj łapkę do góry, subskrypcję na tym kanale. No i co? Widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa!